Siemka, z tej strony Revico i Olena, moja partnerka. A to jest kolejny odcinek z serii Diablo 2 Lord of Destruction. W poprzednim odcinku zwiedziliśmy sobie kamienne pola. I teraz czas wejść do podziemnego tunelu, do Mrocznej Kniei. Także udajemy się do Gida, czy Gida i zobaczymy może jakieś...
No to pohandlujmy.
Mamy 17 tysięcy do zadysponowania. Więc tak pomyślałem, że może jakąś broń dwuręczną by się przydało kupić. Miecz dwuręczny. Możemy nosić dwa miecze dwuręczne w jednej ręce. Pierwszy lepszy. Zobaczymy teraz, jak to będzie z bronią dwuręczną. I od razu tak, tutaj trzeba sobie zmienić, tak. Idziemy na poszukiwanie. Musimy teraz się udać do tunelu. Więc zwiedzimy sobie tunel z nową bronią. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Olena ma cały czas te same ekwipunki. Tak, nagrywam w tym samym dniu, więc potworków nie ma, są wybite. Więc żebyście się nie zdziwili, dlaczego ich nie ma. Nagrywam po prostu w tym samym dniu, a jakoś tak mi się zachciało. Więc zwiedźmy sobie podziemny tunel. On ma dwa poziomy. No ładnie, ładne obrażenia. Zmieńmy sobie od razu. Oczywiście jesteśmy wolniejsi teraz. No ale... To znaczy jest tutaj duża szybkość ataku, ale jesteśmy wolniejsi ze względu na to, że tam mieliśmy ten specjalny atak. Bo jak atakowaliśmy bez tego, to po prostu to było straszne, strasznie wolne. Ale no cóż, przedkładamy na to siłę ataku, tak? Tak jak powiedziałem, no trzeba chodzić z dwiema broniami, no po prostu. To znaczy z dwuręczną broń. Przepraszam za przejęzyczenie. Tutaj chyba nie ma jeszcze szamanów. Nie ma. Teleportacja. Od razu go zabijmy, żeby nam nie uciekł tak zawczasu. O, skórzana żółta zbroja. No jakoś tak nas gra rozpieszcza ostatnimi czasy. Cały czas żółte przedmioty. Bardzo mi się to podoba. Naprawdę.
Dobra. To też by się przydały jakieś zielone albo może złote, bo to są też, ale no o nich na razie nie wspominam, bo jeszcze żadnego nie zdobyłem. No żółte to jak widać po prostu mamy więcej bonusów. Tu mamy kilka bonusów, tu mamy jeden albo dwa. A następne, no to jeśli jakieś zdobędę, no to wtedy omówię na spokojnie. Na razie nie ma się co głowić nad tym.
Nie uniosę już nic więcej.
Akurat tego szyszaka to nie chciałem podnosić, więc dobrze, że go nie podniosłeś. Tutaj jest ślepy zaułek. O, dwój do identyfikacji. Tracić. O, jakiś ciekawy. Już na pewno go wezmę. Nieważne, że tu ma więcej życia, ale jest więcej obrony o jeden. No dobra, ale siły mamy więcej, nie przekłada się to i many mamy więcej. No to wiecie. To jej od razu damy to.
Dzięki. Dzięki.
Dobra. I podnieśmy to, co wyrzuciliśmy i idziemy dalej. Dobra. Przyjemna tutaj muzyczka jest. Ogólnie ten poziom jakoś nie jest dla mnie aż taki straszny jak ten, co mieliśmy go wcześniej. Ta jaskinia, ale nie ta początkowa, tylko ta na zimnej równinie bodajże. Ta, w której tak się męczyliśmy no właśnie z tymi mroźnymi strzelającymi łuczniczkami. Nie pamiętam, jak one się nazywały już, ale czy to ważne? Nieważne. Złotko podnieśmy, mała tarcza, mała tarcza, znów się tak nie używam, choć... A patrzcie. Ale wtedy drastycznie spadają nam... Nie, drastycznie spadają nam obrażenia. No właśnie, barbarzyńca ma taką zdolność, to już jest jego wrodzona, nic nie musiałem wybijać, że po prostu mogę nosić dwa miecze dwuręczne w jednej ręce i wtedy 2 do 9 jest jak noszę w jednej ręce, 8 do 17 jak noszę w dwóch rękach. No ja na razie wybieram, że noszę w dwóch rękach i raczej tak pozostanie. To są czempionki? Tak. Jeszcze chyba ich nie mieliśmy w serii, więc dobrze. Zaprezentują nam się i doświadczenie z nich śmiga tak samo szybko jak z bossów, jakichś tych sług czy bossów. To doświadczenie jest mniej więcej takie samo.
Jest to dość bardzo fajne i mogłoby być ich więcej, byle niezbyt uciążliwe.
Nie uniosę już nic więcej.
A podnieśmy sobie to i owo. Idziemy dalej. Zwiedzać te moczary i katakumby. Moczary, ten tunel, nie katakumby. <clears throat> Tak nazwali, to tak trzeba uhonorować. I oczywiście najpierw się weźmy za szkielety łuczników. To ile raz, dwa, mamy ruszone szacunki. Dobra, idealnie. To będę miał je testować. Oczywiście. Troszeczkę. Tutaj dużo potionki mi zajmują, więc trzeba je używać, używać, używać. Nie ma co ich chomikować. To jest obrażenia od zimna oczywiście, bo niebieski, no to można się domyśleć. Dobra. Tu ślepy zaułek. Idziemy obok. Tu też chyba z tej drugiej strony. Tam wyżej też będzie ślepy zaułek, ale zawsze można sprawdzić. Tak, zgadza się. A tutaj łucznicy na samym końcu. Weźmy sobie obronę, podnieśmy. Bo myślę, że nas tak łatwo obalić. Idziemy teraz w tym kierunku. Dobra. Nie mają tutaj szamana. Nie widzę żadnego problemu, żeby się nad nimi troszeczkę poznęcać. Ci już mogą mieć szamana, ale jakoś go nie widzę jeszcze. Wypnijmy sobie potionka i podnieśmy następnego. Fajnie, że to się zwraca od razu. Oszczep, nie podnoszę oszczepu. Taką potiona od razu wypijmy, żeby <clears throat> nie zawadzał nam miejsca w ekwipunku. Dobra. Sporo się ich tutaj naznosiło. No, gdzieś tutaj jest szaman tych oto osobników, tylko nie tych niebieskich, tylko tych czerwonych. Chyba po tej stronie. O tak, oczywiście. I na strzała, to nie ma problemu. Po co ze mną zaczynam? Ile mam portali? 2, 3 nawet. No dobra.
Pęknięty. Ja tutaj widziałem szczękowy kaptur. O, dobrze widziałem. Dobrze, że przyuważyłem, zauważyłem. Podnieśmy go i zobaczmy, co daje, ale najpierw <clears throat> trzeba się pozbyć szamanów. Dobra. O, widzicie? Na skale jest namalowany ten przeciwnik, który tak pluje dziwnie kulami. To jest właśnie on. Przyzwali go, czy po prostu narysowali, że on w tych jaskiniach występuje?
Jestem przeciążony.
Nie wiem. Nie potrafię powiedzieć, ale co daje? 1 do mistrzostwa we władaniu buławami i 2 do mistrzostwa we władaniu toporami. Tylko dla barbarzyńcy. To jest to i buławami, tak? No, powiem wam, że zostawię to sobie. Tak dla mnie to może być. Chociaż buław na razie nie używam ani toporów, ale chyba sobie wymienię na topór też. Bo skoro mamy aż 6 punktów i 53 obrażeń, atak 68, to aż szkoda by było tego nie nosić. O, spreparowana główka dobrej jakości. Tak, to tam powiem. To wyrzucę, weźmiemy sobie to. To może być bardzo dużo warte. W każdym razie w następnym odcinku sobie wymienię już to na topór jakiś. Oczywiście dwuręczny. Dobra. Obadamy sobie na spokojnie. Exp wejdzie z dużą nadzieję. Gram na player 8. Myślałem, że to jest pęknięty przedmiot, duży topór, ale pęknięty. Ale i tak no gorszy, bo jest pęknięty. Wszystko, a to jest zidentyfikowany. Ale wiecie co, i tak myślę, że wymienię sobie na topór jakiś porządny. O, i drugi poziom. Proszę bardzo. To zaraz tam wejdziemy. Dobra.
Podziemny tunel poziom drugi. Tutaj z tego bezpośrednio nie będzie przejścia na następną lokację.
Nie uniosę już nic więcej.
To jest po prostu taka dodatkowa lokacja, a masz naciesz się, że masz cokolwiek. I zdobądź sobie więcej doświadczenia, bo może być ci potem ciężko, więc najlepiej zwiedzać wszystko i wszystko rozwalać. Tak jak mówiłem, ja wszystko będę zwiedzał. O tych właśnie tutaj potworkach mówiłem, co byli tam wymalowani na skałach. Wytrzymali są, no bo to już są mini bossowie, ale za to dostaliśmy poziom. Dobra. Po prostu wiecie, chcę chodzić z tymi dwuręcznymi broniami, bo w pierwszej części Diablo byłem ubrany właśnie w takie.
Jestem przeciążony.
Teraz dam okrzyk. Już na ile go mamy? Teraz na 30 sekund. Muszę właśnie, zawsze zapominam używać. Po prostu <clears throat> w wir walki wpadam i zapominam używać. Ja tutaj tak właśnie, barbarzyńca to mi się kojarzy taki potężny, z bronią dwuręczną, bójcie się mnie. Jednoręczna broń i tarcza to paladyn, ewentualnie druid. Chociaż druid to <clears throat> zależy jaki, bo na przykład druidem jak grałem, to zawsze uwielbiałem druida przemiany. Czyli druid przemiany to najbardziej patrzyłem na to w broni,
Nie uniosę.
na szybkość ataku. Oczywiście moc broni mocą broni, tak, bo nie mogę powiedzieć, że na moc broni w ogóle nie zwracałem uwagi, bo pierwsze to było broń, moc broni, a drugie to było właśnie szybkość ataku. Po prostu, żeby szybciej nam atakował w przemianie. A jeśli gramy druidem pod magię, no najlepiej miecz i tarcza i byłoby dobre. I dostaliśmy mniejszy talizman, odporność na ogień plus 6. No to bardzo dobrze. O, jakaś skrzyneczka. Oczywiście trzeba wyzbierać pieniążki. Swoją drogą fajnie by było tak w prawdziwym życiu. Idziesz sobie, rozbijasz beczkę, a tu tam 12 zł, czy tam ileś. Po prostu byłoby cudnie. Wtedy wszystkie beczki rozbijali. Wandalizm by się szerzył.
Ale wtedy by można było powiedzieć, że eksploracja popłaca w tak prawdziwym świecie. I tak popłaca, no bo wtedy poznajemy nowe miejsca i wszystko. Ja tam lubię podróżować. <clears throat> I zwiedzać nowe miejsca, chociaż teraz nie miałem temu okazji. Ale mam nadzieję, że jeszcze jestem młody, to także życie przede mną. Mam nadzieję, że wyjdzie. Dobra, już jest. Mogę tutaj wszystko badane i teraz trzeba wrócić tam wyżej. Dobra, nie ma problemu. Ze mną jest wszystko w porządku. Wystarczy powiedzieć, ja od razu staram się coś zrobić. Co dobrze zrobiłem, że już w energię nie daję, bo mam już 41, no bazowej 20, a nie, teraz mam 29. No dodaje mi zawsze coś tam tej many, więc nie będę w to dawał już, bo stwierdziłem, że nie ma sensu tracić punktów na manę, skoro i tak tej many, no na ten skill potrzebuję 2 many, to sobie zaraz użyjemy potionka do many. Mam nadzieję, że bieda mi tak w oczy nie zajrzy, że będę nawet na potionki nie miał. No jeśli za mocno będę wchodził w hazard, to oczywiście już nieraz tak miałem, że wtedy po prostu sobie chodziłem na jakąś lokację, gdzie jakiś boss był, najczęściej na kamienne pole. Do tego rakaniszu całego został pod... Do tego rakaniszu tam został pod tymi kamiennymi obeliskami i najczęściej tam właśnie się wracałem i tak zabijałem, aż troszeczkę kaski zdobyłem. To znaczy jeszcze zależy, na jakim etapie gry byłem. Jeśli później, no to już wiecie, to nie wracałem się tak jak o na pierwsze ten, tylko inne, ale najczęściej taki tutaj prosty przykład, bo niedawno to mieliśmy. To nie ma problemu. Fajnie, fajnie giną aż otwarta rana. No i mamy wyjście. Ale będę sadystą. To, co się znajdzie w tamtym pomieszczeniu, tutaj, o, nie w pomieszczeniu, tylko już na otwartej powierzchni Mroczna Knieja, dowiemy się w następnym odcinku. To komentujcie, subskrybujcie i czekajcie na następny odcinek. Żegna się Revico i Olena. No to cześć, siema!